Książę Harry kontra zegar, 48 godzin na spłatę 700 000 dolarów. Westminster zatrząsł się w posadach, a Hollywood wstrzymało oddech, gdy światło dzienne ujrzał bezprecedensowy projekt ustawy wymierzony w księcia Harry'ego. W jednej chwili syn Diany znalazł się na krawędzi utraty tytułów królewskich, a w następnej – pod bezlitosnym ciężarem finansowego ultimatum. Brytyjski rząd zażądał natychmiastowej spłaty 700 000 dolarów zaległych podatków, dając mu zaledwie 48 godzin. Media zalały nagłówki, kamery skierowały się na rezydencję w Montecito, a miliony obserwatorów z całego świata zadają sobie pytanie, czy Harry zdoła udowodnić swoją niezależność i sprostać dramatycznemu wyzwaniu? To historia pełna napięcia, politycznych intryg i rodzinnych dramatów, w której każda minuta ma znaczenie, a odliczanie już trwa. Wersja ulepszona i rozbudowana. Wiadomość uderzyła z hukiem pioruna, wysyłając falę uderzeniową, która w jednej chwili wstrząsnęła zarówno brytyjskim establishmentem, jak i hollywoodzkimi kręgami. Zaledwie kilka minut wcześniej, z serca Westminsteru, wyszło bezprecedensowe oświadczenie. Jeden z posłów Partii Konserwatywnej, działając w imieniu nowo powstałej grupy parlamentarnej, ogłosił wprowadzenie do debaty publicznej przełomowego projektu ustawy. Choć na pierwszy rzut oka był on prawniczą formalnością, jego treść była jaskrawa i jawnie wymierzona w jednego człowieka, księcia Harry'ego, księcia Sussex. Projekt ustawy miał na celu stałe pozbawienie tytułów królewskich tych członków monarchii, którzy zrezygnowali z pełnienia oficjalnych obowiązków lub na stałe opuścili Wielką Brytanię. W tej samej minucie, gdy ten rewolucyjny dokument trafiał na stoły parlamentarzystów, pojawiła się druga, jeszcze bardziej szokująca informacja.
Okazało się, że nowy status Harry'ego, jako niepracującego członka rodziny królewskiej i rezydenta USA, pozbawił go przywilejów podatkowych. W efekcie, rząd brytyjski nałożył na niego obowiązek uregulowania zaległych zobowiązań podatkowych w wysokości 700 000 dolarów. A co najgorsze, wyznaczono mu na to zaledwie 48 godzin. Odliczanie już się rozpoczęło. Czasoprzestrzeń kryzysu. Ta historia wydawała się zbyt dramatyczna, by mogła być prawdziwa, ale kolejne doniesienia prasowe jedynie potwierdzały jej autentyczność, ujawniając kolejne, coraz bardziej zaskakujące warstwy. Ta sytuacja nie dotyczyła już tylko tytułów czy finansów. Stała się sejsmicznym zderzeniem między tradycją monarchiczną a rządową odpowiedzialnością, między percepcją społeczną a prywatnymi przywilejami. W centrum tego cyklonu stał człowiek, który kiedyś szedł za trumną swojej matki, opłakiwany przez miliony, a teraz został publicznie upokorzony przez bezlitosne ultimatum finansowe. Globalna publiczność, od Londynu po Los Angeles, nie mogła oderwać wzroku od ekranów. To, co działo się w parlamencie, nie było ukryte za kulisami szeptów czy zawoalowanych aluzji. Było to jawnym, publicznie ogłoszonym posunięciem, poddanym natychmiastowej, brutalnej analizie. Brytyjska prasa rzuciła się na temat, drukując nagłówki tak bezlitosne, jak książę na cenzurowanym, podczas gdy międzynarodowe media zadawały sobie pytanie, czy to sprawiedliwość, zemsta, a może desperacka próba rządu, by potwierdzić swoją władzę nad monarchią? W zaciszu domu w Montecito, w samym środku tej burzy rozgrywała się głęboko ludzka tragedia. Wyobraź sobie, że budzisz się z świadomością, że w ciągu 2 dni musisz zapłacić więcej pieniędzy, niż większość ludzi zarabia przez dekadę.
A cały świat obserwuje, czy potkniesz się pod ciężarem tego brzemienia. Kamery uchwyciły samochody wjeżdżające do rezydencji w Montecito, spekulując, czy są to prawnicy czy doradcy finansowi. Wewnątrz tego luksusowego domu w Kalifornii można było wyobrazić sobie gorączkowe rozmowy, podniesione głosy i spanikowane kalkulacje. Meghan Markle, często postrzegana jako architektka tej sytuacji, natychmiast skupiła się na zarządzaniu kryzysem wizerunkowym. Zastanawiała się, jak to wszystko będzie wyglądało w oczach opinii publicznej, jakie oświadczenie, jeśli w ogóle, powinni wydać i, co najważniejsze, jak ochronić markę, którą budowali w Ameryce przez lata. Ale poza tą osobistą paniką, to wydarzenie było preludium do znacznie większego starcia między wielowiekową tradycją królewską a współczesną wolą polityczną. Dla krytyków Harry'ego i Meghan była to zasłużona, niemal poetycka kara. Dla ich zwolenników, okrutna, upokarzająca i ukierunkowana nagonka na człowieka, który już i tak zerwał więzy z instytucją, która zadała mu tyle bólu. Tykający zegar, 700 000 dolarów, 48 godzin, projekt ustawy o pozbawieniu tytułów był pierwszą częścią tej rozgrywki, ale to żądanie zapłaty podatku nadało tej historii sens miażdżącej, nieuchronnej natychmiastowości. Rząd brytyjski nie chciał tylko odebrać czegoś symbolicznego, jak tytuł. Zaciągnął Harry'ego w sieć odpowiedzialności, która tak samo oplata zwykłych obywateli. 700 000 dolarów. 48 godzin. To była brutalna arytmetyka, z którą musiał się zmierzyć. I to w momencie, gdy publiczność, sceptyczna wobec jego hollywoodzkich przedsięwzięć, zadawała sobie pytanie, czy on w ogóle ma te pieniądze? Pomimo wielomilionowych kontraktów z Netflixem i Spotify, doniesienia o ekstrawaganckich wydatkach i luksusowym stylu życia rzucały cień wątpliwości na to, czy Harry dysponuje tak dużą gotówką w tak krótkim czasie.
W miarę upływu godzin zegar tykał coraz głośniej. Kamery czekały, eksperci analizowali, a zwykli obywatele zastanawiali się, co oznacza dla księcia taka sytuacja. To nie była tylko historia finansowa. To była opowieść głęboko emocjonalna. Harry, który często przedstawiał się jako człowiek rozdarty między dwoma światami, stawał przed próbą, która miała ujawnić, jak bardzo jego pozycja jest niepewna. Czy zostanie zapamiętany jako człowiek, który sprostał wyzwaniu, udowodnił swoją niezależność i zapłacił swoje długi? Czy może jako książę, który rozdrwonił dobrą wolę, uciekł od odpowiedzialności i w końcu spotkał się z surowymi konsekwencjami? Kulminacja dramatu i spłata. W ostatnich godzinach 48-godzinnego odliczania napięcie stało się niemal namacalne. Harry i jego zespół pracowali w gorączkowym pośpiechu, sprawdzając każdy dokument i numer konta. Nie było miejsca na błędy, nawet najmniejsze przeoczenie mogło wywołać lawinę konsekwencji, która wykraczałaby daleko poza samą spłatę podatku. Harry, z troską wypisaną na twarzy, mierzył się z presją, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Był pod obserwacją władz, mediów, komentatorów i nawet własnego otoczenia, a każda z tych sił potęgowała poczucie nieuchronnej katastrofy. Meghan, siedząca naprzeciwko, zachowywała spokój, ale jej ostre skupienie zdradzało burzę obliczeń w jej umyśle. Monitorowała przelewy finansowe, współpracowała z prawnikami i upewniała się, że każdy awaryjny plan jest gotowy. Wiedziała, że w Hollywood wizerunek to waluta, a w tym momencie ta waluta była zagrożona. W jej oczach wszelkie opóźnienie lub wahanie byłyby postrzegane jako słabość. Kiedy zegar zbliżał się do północy, zespół Harry'ego potwierdził, że wszystko jest gotowe.
Przelewy bankowe, weryfikacje i autoryzacje zostały przeprowadzone z chirurgiczną precyzją. W ostatnich minutach, kiedy fundusze przechodziły przez skomplikowane systemy, Harry i Meghan siedzieli obok siebie. W ich cichym spojrzeniu widać było mieszankę wyczerpania, niepewności i w końcu ulgi. O godzinie 23:59 nadeszło ostateczne potwierdzenie: 700 000 dolarów zostało pomyślnie przesłane i zweryfikowane przez brytyjski Skarb Państwa. Finałowe odliczanie dobiegło końca. Ta spłata była czymś więcej niż tylko transakcją finansową. Była tangiblem dowodem na odpowiedzialność, publicznym oświadczeniem o niezależności i symbolem ich zdolności do przetrwania pod bezprecedensową presją. Harry i Meghan, choć wycieńczeni, odnieśli zwycięstwo, nie wspaniałe, ale ciche, oparte na wypełnieniu obowiązku w najbardziej ekstremalnych warunkach. Pokazali światu, że niezależnie od utraty tytułów, potrafią stawić czoła rzeczywistości i sprostać zobowiązaniom, podobnie jak każdy inny obywatel.